Co do granicy, to oczywiście pańskie pytania powinny być kierowane do kompetentnego, czyli ministra spraw wewnętrznych, ale jako obywatel mogę panu powiedzieć, że no, granica musi być pod kontrolą, ale pod kontrolą uprawnionych do tego służb, Straży Granicznej, policji, jak trzeba, to może żandarmerii wojskowej, ale na pewno nie bojówek pana Bąkiewicza. Znaczy, Bąkiewicz dostał miliony złotych od PiSu na stworzenie bojówek, teraz je tworzy, wywołując zaniepokojenie naszych obywateli na granicy, którzy i tak już mają dość stresu związanego ze wzmożonymi niemieckimi kontrolami. Więc bojówki Bąkiewicza przeszkadzają, a nie pomagają.
Dzisiaj w godzinach porannych odbyło się spotkanie, odprawa z moim udziałem, także premiera Kosiniaka-Kamysza i ministra Siemoniaka, szefostwem Straży Granicznej, dowództwem Wojska Polskiego i Policji. Tematem była sytuacja na polskich granicach, skomplikowana na granicy niemieckiej i rozpatrzenie wniosku Straży Granicznej o konieczności czasowego przywrócenia kontroli na granicy polsko-niemieckiej i polsko-litewskiej. Ten wniosek, na wniosek Straży Granicznej odpowiednie rozporządzenie przygotowuje Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Podjęliśmy decyzję i chciałem o tym poinformować i opinię publiczną, i panie i panów ministrów, że przywracamy czasową kontrolę na granicy Polski z Niemcami i Polski z Litwą. Decyzja zapadła dziś, wejdzie w życie ze względów organizacyjnych w poniedziałek, 7 lipca. Do tego czasu odpowiednie służby, w tym przede wszystkim Straż Graniczna, zostały zobowiązane do logistycznego przygotowania tej operacji. Jak Państwo wiecie, przywrócenie kontroli to jest także bardzo poważne właśnie działania organizacyjno-logistyczne, przegrupowanie odpowiedniej ilości funkcjonariuszy. Poinformowaliśmy o tej decyzji odpowiedników w państwach zainteresowanych.
Kilka słów wyjaśniających potrzebę i motywację podjęcia tej niełatwej decyzji. Po pierwsze, od mniej więcej miesiąca praktyka działania na granicy polsko-niemieckiej uległa wyraźnej korekcie. Strona niemiecka tak naprawdę odmawia wpuszczania na swój teren, inaczej niż to było przez ostatnich 10 lat, migrantów, którzy z różnych kierunków zmierzają do Niemiec, ubiegając się na przykład o azyl czy innego typu status. Zmiana praktyki na tej granicy spowodowała także napięcia i takie poczucie asymetrii uzasadnione. Uprzedzałem stronę niemiecką jeszcze w marcu. Rozmawiałem także z nowym kanclerzem Niemiec o tym kilka razy, informując, że takie cierpliwe stanowisko polskie po wprowadzeniu przez Niemcy jednostronnej kontroli na granicy, ono się wyczerpuje szczególnie po zmianie tej praktyki. Tej praktyki, która powoduje, że brak kontroli po polskiej stronie powoduje trudności, żeby ustalić, czy na pewno osoby, które miały być zwracane Polsce, czy odsyłane do Polski, czy powinny być odsyłane. Polska jest gotowa przestrzegać wszystkie normy prawa międzynarodowego. Byliśmy obrońcami Schengen i pozostaniemy rzecznikami tego, aby ruch w Europie był bez granic i bez ograniczeń, ale to musi być wola wszystkich sąsiadów, taka sama, symetryczna. I dlatego czasowe przywrócenie kontroli na granicy polsko-niemieckiej uznajemy za konieczne, aby ograniczyć, zredukować do minimum te przepływy niekontrolowane przez nasze służby, przepływy migrantów te i we w te przez polsko-niemiecką granicę. Mam nadzieję, że konsekwencje negatywne z punktu widzenia interesów polskich obywateli będą zminimalizowane. Takie zadanie wyznaczyliśmy i Straży Granicznej, i innym służbom. Zdajemy sobie sprawę, że ta decyzja rodzi pewne konsekwencje dotyczące swobody przepływu osób, ale zadaniem Straży Granicznej jest tak naprawdę skuteczne blokowanie nieuzasadnionego, nieuprawnionego odsyłania przez stronę niemiecką migrantów, jeśli takie miało być miejsce, i po to, żeby móc uzyskać kontrolę nad tym procesem, trzeba przywrócić kontrolę na granicy. Nie ma innej drogi. Natomiast dyspozycje, jakie wydałem wszystkim służbom w to zaangażowanym, są jednoznaczne. Do minimum, do absolutnego minimum należy ograniczyć działania, które mogłyby utrudnić zwykłym, normalnym ludziom, transportowi Towarów, produktów, ruchu turystycznego, to wszystko, co powinno odbywać się możliwie normalnie i płynnie i będziemy robili wszystko, aby te konsekwencje były jak najmniejsze.
Na przejściu granicznym z Litwą w miejscowości Budzisko jest Anna Borkowska-Minko. Dzień dobry. Co te nowe rozwiązania będą oznaczać dla ludzi, którzy chcą tę granicę pokonać? Czego w ogóle spodziewać się tam, gdzie jesteś?
Michale, tak jak i ty słyszałeś, i państwo słyszeli przed chwilą premiera, to przywrócenie czasowych kontroli ma nastąpić od 7 lipca. Dlaczego? Ano dlatego, że to jest duże wyzwanie logistyczne, duże wyzwanie organizacyjne i tak naprawdę dopiero Straż Graniczna określi, jak dokładnie będą wyglądały te kontrole. My jesteśmy przy przejściu granicznym polsko-litewskim w Budzisku. Proszę spojrzeć, to jest przejście graniczne, które jest w zasadzie przejściem i z jednej strony otwartym, a z drugiej strony zamkniętym. Dlaczego zamkniętym? Ano dlatego, że jest to przejście, które nie funkcjonuje jako przejście graniczne, to znaczy nie ma tutaj stałych kontroli granicznych, nie ma sprawdzania dokumentów, natomiast jest to przejście otwarte, dlatego że i Polska, i Litwa są w strefie Schengen, są w Unii Europejskiej, a to oznacza, że jest tutaj i swobodny przepływ towarów, swobodny przepływ usług, swobodny przepływ osób. To przejście graniczne w Budzisku do 2007 roku to było bardzo duże przejście graniczne, dlatego że tutaj w ciągu doby odprawiano nawet 5000 samochodów osobowych i 1000 tirów. To było mnóstwo samochodów, to było ogromne przejście graniczne, a funkcjonowało do 2007 roku, do grudnia 2007, dlatego że były też przepisy przejściowe, które pozwalały na zdejmowanie tych blokad między państwami Unii Europejskiej powoli. A więc teraz i Litwa, i Polska są w strefie Schengen, w związku z tym od 2007 roku tutaj jest swobodny przepływ towarów i usług, więc w zasadzie to jest przejście graniczne, ale tak naprawdę go nie ma. Tutaj cały czas jadą tiry od strony litewskiej, tutaj mogą przemieszczać się samochody osobowe, także to jest przejście, które w zasadzie nie funkcjonuje, ale zdarzały się kontrole wyrywkowe, zdarzają się też kontrole od czasu do czasu, dlatego że tak czy inaczej funkcjonariusze Straży Granicznej tutaj w tych rejonach przebywają. A w związku z kryzysem migracyjnym od 2021 roku te kontrole mają uzasadnienie, na przykład w przypadku prób nielegalnego przekraczania granicy przez osoby, które nie mają do tego uprawnień. W związku z tym od 2021 roku takie kontrole były pojedynczo i między stroną polską a stroną litewską w ramach umowy o readmisji takie osoby, które nielegalnie przekraczały granicę, były przekazywane stronie litewskiej. Wyglądało to tak, że strona polska umawiała się ze stroną litewską na przekazanie takich osób w ramach umowy o readmisji i tylko w pierwszej połowie tego roku takich osób było 251, w ubiegłym roku na przykład 175, a w 2023 461, w 2022 598, a na początku kryzysu migracyjnego, to jest w 2021, 236 osób.
Miejscowość Budzisko i Anna Borkowska-Minko, bardzo dziękuję za tę relację. Teraz czas na tę perspektywę z przejścia granicznego polsko-niemieckiego Lubieszyn-Linken. Tam jest Alicja Rucińska. Dzień dobry. A czego spodziewać się tam, gdzie jesteś? Jak tam będzie to wyglądało, te zmiany?
No już teraz widać pewne zmiany, ale ja uspokajam, to nie jest jeszcze ta kontrola, którą zapowiadał premier. Widzimy tutaj radiowóz, a także kilka osób, które są tu na przejściu od kilku dni, a więc radiowóz jest po to, aby pilnować tych społecznych patroli, które tutaj się zainstalowały, no ale one nie mają żadnych uprawnień do kontrolowania pojazdów. No i rzeczywiście tu mieszkańcy z niepokojem patrzą na te zapowiedzi, bo już wiedzą, co to znaczy, gdy Niemcy wprowadzili kontrole wyrywkowe, co prawda, ale są sytuacje, kiedy zwłaszcza rano jadąc do pracy trzeba poczekać jakiś czas, by taką kontrolę niemiecka strona przeprowadziła, więc jeśli to samo pojawi się w drodze powrotnej z pracy czy z zakupów, gdzie często mieszkańcy pogranicza jeżdżą, to może znacznie utrudnić to codzienne funkcjonowanie. Stąd mieszkańcy być może, nie wszyscy, ale ci, z którymi rozmawialiśmy, nie są zbyt zadowoleni z takich zmian, choć są też tacy, którzy z kolei nie bardzo podobają się kontrole społeczne, które pojawiły się, ruch obrony granic, który od pewnego czasu pojawił się na przejściach granicznych, no, mówiąc o tym, że sprawuje jakiś rodzaj kontroli na granicy. Tutaj doszło do wielu konfliktowych sytuacji, no i niektórzy mówią, że może lepiej, żeby rzeczywiście pojawiły się na przejściach służby, a nie osoby, które nie mają uprawnień do kontrolowania granic, a same sobie tak samozwańczo uprawnienia przyznały.
No, trochę przykro, szkoda.
Dlaczego?
Jesteśmy w strefie Schengen. Chciałbym, żeby granice pozostały otwarte.
A nie obawia się pan migrantów? No bo to z tego powodu zostają.
Nie.
Funkcjonowało wszystko dobrze i nie było utrudnień. Tu dużo ludzi pracuje, czy po tej stronie, czy po tamtej.
Te patrole obywatelskie wyskakujące przed maskę nie są fajne. Ja jeżdżę codziennie do Zaleknic i nigdy nie wiem, czy wrócę z powrotem.
Obawia się pani tych osób, które teraz kontrolują granice?
Tak.
Czyli wolałabym pani, żeby Straż Graniczna stała?
Tak, jak w niedzielę była policja po obu stronach, to ruch był spokojny. Był korek, ale ruch był spokojny.
No i właśnie tych korków obawiają się mieszkańcy. Jak to będzie wyglądać, dowiemy się w poniedziałek, bo wtedy mają być te kontrole wprowadzone. To, co obserwowaliśmy po stronie niemieckiej, to zazwyczaj kontrole wyrywkowe, czyli funkcjonariusze nie stoją cały czas na przejściu, bo na przykład teraz ich tu nie ma i nie zatrzymują wszystkich przejeżdżających pojazdów. Na przykład na większym przejściu granicznym w Kołbaskowie przy autostradzie, gdzie ten ruch jest dużo większy. Tam również każdy samochód musi zjechać na parking. Tam funkcjonariusze przyglądają się przejeżdżającym samochodom, ale nie zatrzymują każdego, więc ruch jest spowolniony, ale nie jest to kontrola każdego przejeżdżającego pojazdu. To będzie również oznaczało, że nadal trzeba pamiętać o tym, by na pewno mieć przy sobie ważny dokument. Jeśli jesteśmy obywatelami Unii Europejskiej, no to wystarczy dowód osobisty, bo przy takiej kontroli o taki dokument możemy być poproszeni.